Witam wszystkich serdecznie, szczególnie osoby, które praktykują dźwiękopunkturę, jak również te osoby, które chcą sobie pomóc we wszystkich prostych patologiach, w których jeszcze nie mamy pomocnika w charakterze lekarza czy terapeuty. Takim właśnie stanem jest przeziębienie, faza wstępna, kiedy jeszcze nie ma gorączki, a sięgamy po tak zwane metody babcine, które właśnie dobrze wspomóc e, działaniem dźwiękiem. Będziemy się posługiwać e, koncepcją e, medycyny chińskiej e, i w punktach, które zostaną dobrane, e, będziemy używać kamertonów, czyli zamiast kłucia igłą będziemy stawiać na punkcie akupunkturowym stopkę kamertonu, bo to jest właśnie ten, to urządzenie. Dla osób, które mnie nie znają, e, przedstawię się. Jestem z wykształcenia lekarzem akademickim, aczkolwiek od wielu lat nie pracuję w tej przestrzeni, a natomiast zajmuję się dźwiękiem w kontekście terapii i w kontekście tworzenia muzyki. Osoby zainteresowane odsyłam na Spotify. Zatem to jest temat, który wypełnia całe moje życie. Jeśli chodzi o kamertony, którymi e, posługuję się, są to kamertony planetarne, e, które, jak widać na zdjęciu, jest ich sporo. Jest to pełen zestaw piętnaście sztuk. E, oczywiście ja tutaj nie twierdzę, że wszystkie należy posiadać, żeby radzić sobie z prostymi e, sytuacjami, takimi jak na przykład jest początek przeziębienia, e, ale pragnę przedstawić moje narzędzia, którymi się posługuję, ponieważ jestem autorką metody dźwiękopunktura. Zatem nauczam tej metody, jak również wykonuję terapię. I teraz na tym zdjęciu um, przedstawiłam dwa, kamer, dwa rodzaje kamertonów. Chodzi tutaj o materiał, z których one są wykonane. Jeden jest mosiężny, drugi stalowy. Obydwa reprezentują ten sam dźwięk, czyli ziemia w cyklu rocznym. Jak widać, leżą na takiej drewnianej kostce i ta drewniana kostka Jest aktywatorem, który zrobiłam własnoręcznie i polecam wszystkim osobom, które posługują się tymi narzędziami lub będą się posługiwać, żeby zrobić to własnoręcznie, nie szukać żadnych aktywatorów, bo to jest moim zdaniem najlepsze wyjście, najlepsza metoda, bo kostka do jogi pokryta filcem ochronnym pod meble, takie dwie warstwy ze sklepu budowlanego, daje przede wszystkim stabilność, wielkość tego klocka powoduje, że jest on stabilny, czy położymy na, sobie na kolana, czy na łóżko terapeutyczne, czy na materac. Ta kostka nie podskakuje z racji swojej wielkości, także nie należy zmniej, zmniejszać. Natomiast to jest nieodzowny jakby element do terapii, jeżeli po nią sięgamy częściej szczególnie, no bo uderzać o kolana raczej to nie należy do przyjemności. Uderzamy w kamerton w taki sposób, w taki sposób i w ten sposób wzbudza się dźwięk. I oczywiście czasem jest on krótszy, czasem dłuższy, w zależności od tego, z jakim impetem my to zrobimy. To nie jest działanie siłowe, tylko raczej jest to takie spuszczanie kamertonu na kostkę, ponieważ jest to materiał ciężki, zatem mm, wystarczające, wystarczająca jest masa kamertonu do tego, aby on wystarczy, z wystarczającą siłą uderzył o ten aktywator. Ja posługuję się zarówno mosiężnymi, jak i stalowymi. Moje kamertony poprzedzające mosiężne to były właśnie stalowe. Obydwa rodzaje materiału są jak najbardziej właściwe. Unikam tylko szerokim łukiem aluminiowych, z którymi zetknęłam się na początku mojej, mojego rozpoznania terenu dźwiękowe, dźwiękoterapii i tego nie polecam z powodów bardzo wielu. Już tutaj się nie będę koncentrować. No więc e, mosiężne na pierwszym miejscu. Zawsze warto e, porównać sobie, jeżeli jest taka możliwość, wybrzmiewanie każdego rodzaju e, materiału, w sensie kamerton wykonany zarówno mosiężny, stalowy, jak i kamerton aluminiowy, i podjąć słuszną decyzję, bo własne odczucia stawiam zawsze na pierwszym miejscu.
Także przechodzimy teraz do przygotowania się do terapii. Jak wiele osób wie, ja polecam tak zwany zestaw podstawowy, który składa się z dwóch ziemi rocznych i jednego słońca. My tutaj do tej terapii będzie, będziemy potrzebować jednej ziemi rocznej, słońca. Jeżeli ktoś jeszcze posiada, to Mars jak najbardziej się tu przydaje. Wiadomo, że sytuacja, w której jest ktoś przeziębiony, ma odczucie wyziębienia od środka, ma dreszcze, to pierwsze co robimy, podgrzewamy i oczywiście dajemy ciepłą strawę, rozpalamy piec, <laughs> jeżeli jest taki, opatulamy kocami. To jest pierwsze nasze działanie, które możemy wspomóc działaniem dźwiękowym. No i teraz jakie to są dla przypomnienia, bo oczywiście każdy te objawy zna, jak wygląda, jak wygląda początek przeziębienia. Dreszcze z zimna, potrzeba okrycia się, opatulenia, ciepłego ubrania, kichanie, zwykle napadowe kichanie i tak zwany cieknący nos, czyli wodnista wydzielina kataralna, ból głowy często towarzyszy albo pobolewanie głowy i takie usztywnienie szyi i karku. Oczywiście nie jest to sztywność szyi i karku typowa dla zapalenia opon mózgowo-rdzeniowych, bo to jest taki objaw wiodący w, w tym przypadku. To jest po prostu usztywnienie, dyskomfort tej strefy. Często też dosyć szybko pojawia się drapanie w gardle. Tym objawom towarzyszy, nie towarzyszy gorączka. To jeszcze jest stan wyziębienia. Mówi się, że patogen, czyli wiatr zimny, który wniknął do organizmu, jest na powierzchni. A więc jest to faza, gdzie gorączki nie ma, albo jest bardzo lekki stan, tak zwany podgorączkowy. I fakt, że jest to bardzo wstępna faza, to świadczy o tym, że moc, mocz jest jasny, niezagęszczony i raczej pragnienie nie występuje. Pragnienie pojawia się wtedy, kiedy już jest e, następna faza, czyli e, patogen, czyli zimny wiatr, wszedł głębiej. To są określenia medycyny chińskiej, którymi ja tutaj będę się posiłkować, oczywiście wyjaśniając, co oznacza, co to oznacza.
Jakie są cele w związku z tym naszej terapii? No i tutaj właśnie stykamy się z tymi określeniami chińskimi. <laughs> Uwolnić powierzchnię. Uwolnienie powierzchni, czyli wyrzucenie wiatru, wyrzucenie zimnego wiatru z ciała. E, dalej, działanie napotne. E, no oczywiście działanie napotne wiąże się bezpośrednio z uwalnianiem powierzchni, bo jeżeli podziałamy na otwarcie porów skóry, to co nasze babcie dobrze wiedziały, że należy um, jakieś napary malinowe czy ziołowe um, stosować, żeby otworzyć pory skóry. Bardzo często w tych fazach stosowało się i stosuje się w wielu domach gorącą kąpiel, zawinięcie, opatulenie w ciepłe, w ciepłe kołdry i doprowadzenie do zlewnych potów. To jest bardzo dobra metoda napotna. Oczywiście z taką metodą uważamy, należy uważać w przypadku osób, które mają problemy sercowe, no ale zazwyczaj problemy sercowe dotyczą osób starszych, a osoby starsze nie rozwijają zbyt dużej dynamiki objawów związanych z przeziębieniem. Także to już jest trochę inna, inna historia. Teraz, czyli działanie napotne możemy tutaj też wspomagać kamertonami, okazuje się. No i promować zstępujący kierunek chi płuc. Co to znaczy? Um, ponieważ w tej fazie wstępnej czasami zdarza się, że jest um, uporczywy kaszel, pojawia się suchy, uporczywy kaszel albo pokasływanie, które przeszkadza. Nie od samego początku, ale czasem się to zdarza, szczególnie u osób, które są predestynowane do problemów z poziomu obiegu czynnościowego płuc, to um, szczególnie tutaj należy zwracać uwagę właśnie na promowanie zstępującego kierunku chi płuc. Ja się na tym nie będę skupiać specjalnie, bo tak jak mówię, to jest um, objaw, który nie zawsze występuje w tej pierwszej fazie przeziębienia. No i oczywiście, już powiedziałam, rozgrzewanie ciała od zewnątrz, czyli gorąca kąpiel, opatulenie i od wewnątrz, czyli wszystkie rozgrzewające napoje i rozgrzewające potrawy. W medycynie chińskiej terapeuci sięgają również po bańki i moksę, czyli podgrzewają punkty akupunkturowe i my te punkty, które tutaj będą podane, z powodzeniem możemy oddziaływać na te punkty moksą, czyli taki rozżadzo-, roz-, rozżarzone cygaro, bo to jest takie cygaro z piołunu albo węglowe, y, y, moksy, Po prostu nie przykłada się bezpośrednio do skóry, ale trzyma się nad skórą, żeby wprowadzić ciepło do punktu akupunkturowego. Doskonała metoda we wszystkich tych sytuacjach, gdzie musimy właśnie uwolnić powierzchnię z wiatru i wprowadzić ciepło. No i tutaj mamy mm, pierwsza para punktów, y, którą y, wykonujemy przy pomocy dwóch kamertonów. Najpierw bierzemy parę o Ziemia w cyklu rocznym oraz Słońce. Wzbudzamy dwa razy, stymulujemy te punkty i a, później bierzemy Ziemia w cyklu rocznym i punkt y, i Mars i również dwa razy. Jeżeli mamy tylko Słońce do dyspozycji, to wtedy czterokrotne wzbudzenia kamertonów. I właśnie ta para pełni rolę tutaj to, to, o czym przed chwilą powiedziałam. Uwalnia powierzchnię i promuje zstępowanie chi płuc. Notabene J G cztery, czyli jelito grube cztery, jest punktem źródłowym um, jelita grubego, a P siedem jest punktem e, łączącym, czyli luo, um, który jest bardzo istotny z bardzo wielu powodów i sięgamy po niego naprawdę często, szczególnie we wszystkich problemach, które właśnie dotyczą obiegu czynnościowego płuc, no ale jeszcze też i wielu innych tematów. Także mamy tutaj punkt J G cztery, jak widać jest on zlokalizowany w połowie kości um, śródręcza y, palca wskazującego, natomiast P siedem y, znajduje się półtora cuna od, od linii zgięcia nadgarstka, y, czyli to jest linia zgięcia nadgarstka i półtora cuna, czyli tutaj półtora cuna, czyli półtora kciuka, a inaczej dwa palce, szerokość dwóch palców, albo półtora kciuka w najszerszym miejscu, czyli mamy, mamy tutaj ten punkt. Teraz e, punkt J G cztery z kolei, tutaj jest kość śródręcza, palca wskazującego i w połowie mamy ten punkt. On zazwyczaj jest bolesny, łatwo wyczuć te punkty, naprawdę łatwo wyczuć, bo jeżeli już wiemy, gdzie on się orientacyjnie znajduje, to my możemy palcem w sposób muskający przejechać przez ten, e, wzdłuż tej kości i wyczujemy wyraźne zagłębienie. E, często punkty są bardziej bolesne w przypadku patologii, ale tutaj nie przywiązywałabym się do tego tak bardzo, bo wrażliwość na ucisk różnych ludzi jest bardzo, bardzo różna. Chyba że Obserwujemy, że wrażliwości co do innych punktów nie ma, a dany punkt, jeden czy dwa punkty wykazują szczególną wrażliwość na ból, no to wtedy wiadomo, że to oznacza dla nas, jakby jest to wskazówka diagnostyczna. Także mamy tutaj pierwszą parę i pewnie wyłania się pytanie, no ale jak to zrobić sobie? Przecież dwóch kamertonów równocześnie się nie przystawi, tak? Jak komuś robimy, to jest prosta sprawa. Trudno, w takich sytuacjach bierzemy O M i przystawiamy najpierw do jednego punktu, kolejność nie jest istotna, najpierw do jednego punktu, potem do drugiego punktu i później weźmiemy drugi kamerton z pary, która została, yy, która została wybrana. Yy, nie ma wyjścia. Oczywiście lepiej jest stosować zawsze metodę interwałową, bo jest to po prostu silniejszy bodziec, natomiast um, efektywność również jest przy bodźcu pojedynczego kamertonu. I drugi zestaw, jak widzimy tutaj jest, e, znowu e, sięgamy po ten sam punkt J G cztery, także jego uniwersalność już tutaj jest widoczna, e, czyli mamy J G cztery i mamy drugo, drugi e, punkt N siedem, który znajduje się dwa cuny nad wierzchołkiem kostki przyśrodkowej, tuż przed um, ścięgnem Achillesa. E, także mm, można powiedzieć, że dwa cuny nad punktem N, N trzy, który się znajduje tuż za kostką. I teraz um, w tym przypadku możemy już zastosować dwa um, kamertony naraz u siebie, bo po prostu przykładamy jeden kamerton do punktu J G cztery, bierzemy nóżkę na nóżkę, zakładamy i przykładamy, czyli tutaj trzymamy kamerton jeden, oczywiście wzbudzony, tu łapiemy drugi kamerton, wzbudzamy, tak, wzbudzamy i stawiamy sobie tymi palcami, stawiamy sobie na wewn-, pod wewn-, nad wewnętrzną kostką. Także jest to możliwe jak najbardziej do zrobienia. I podkreślam, jeżeli wykonujemy na prawej ręce, to drugi punkt jest na lewej stopie. I później zmieniamy na lewym podłudziu, tak? I później zmieniamy strony. Także po dwa razy na jednej stronie i po dwa razy na drugiej stronie. Tak bym to po, tutaj widziała. I to jest para punktów, która doskonale działa na potnie, czyli uruchamia poty, czyli uwalnia powierzchnię. Innymi słowy, wyrzuca zimny wiatr. Takie są fajne określenia.
No i a, ostatni zestaw, który możemy już tylko zrobić komuś, sobie się nie da. Bardzo ważne punkty na plecach. Ja podczas wielu wykładów podkreślam, jak wiele punktów bardzo istotnych, zasilających organy kluczowe znajduje się w obrębie pęcherza, gałęzi pęcherza moczowego, które znajdują się właśnie na plecach, wzdłuż kręgosłupa. No i również punkty, które są bezpośrednio na kręgosłupie, czyli Dumaj, inaczej główny regulator tylny. I tutaj chciałabym zwrócić uwagę na trzy punkty. Na bramę wiatru G R T dwanaście, która się, brama wiatru znajduje się pod trzecim piersiowym wyrostkiem ościstym i na tym samym, na tym samym poziomie jest punkt P M trzynaście, który jest punktem zgodności tylny, czyli tylnym szu dla płuc. No i nad nim leżący jakby pięterko wyżej, pod kręgiem T H dwa tym razem, pod wyrostkiem ościstym kręgu piersiowego drugiego jest P M dwanaście. Te punkty, brama wiatru usuwa wiatr zewnętrzny, jak sama nazwa wskazuje, czyli uwalnia powierzchnię. Natomiast punkty P M dwanaście, P M trzynaście i G R T dwanaście jest, one, one wzmacniają płuca. Po prostu jest to związane z zasileniem obiegu czynnościowego płuc energią źródłową, czyli brama wiatru P M dwanaście. No i co my tutaj mamy? No oczywiście te punkty, bardzo dobrze jest te punkty podgrzewać. Tutaj do tego służy moksa. Ja zawsze doradzam wszystkim moim, moim pacjentom, aby zaopatrzyli się nie tylko w kamertony, ale również w moksę, bo w sytuacjach, kiedy jest pora jesienna i takie przeziębienia występują nagminnie u naszych dzieci, członków rodziny, to my, znając te punkty, yy, możemy skutecznie oddziaływać. I tutaj na pewno pojawi się, pojawia się pytanie, o mój Boże, a jak znaleźć takie punkty? Przecież to jest nie wiadomo, w którym miejscu przystawić. Najprostsza metoda. Jeżeli chcesz znaleźć kol-, kolejne, obliczyć, pod którym wyrostkiem ościstym znajduje się dany punkt, to po pochyleniu głowy do przodu, o tak, Jeżeli przesuwasz ręką po szyi, to trafiasz na pierwsze wzniesienie. To pierwsze wzniesienie to jest wyrostek ościsty ostatniego kręgu szyjnego C siedem. I później się już zaczynają kręgi piersiowe, które w skrócie są opisywane jako T H, thoracic. T H, T H jeden, T H dwa i tak dalej. Jest ich dwanaście. I teraz jeżeli wiemy, że musimy dotrzeć do e, wyrostka ościstego T H trzy, to wiadomo, że kolejna górka za tą, która została, tą, którą wyczujemy, to jest pod C siedem. Potem jest pod T H jeden, pod T H dwa i pod T H trzy. No, u każdego jest dobrze wyczuwalna, yy, wyczuwalne jest to wzniesienie i jeżeli teraz chcemy znaleźć punkty na pęcherzu moczowym, czyli P M dwanaście i P M trzynaście, to oddalamy, obliczamy półtora cuna, czyli dwa palce albo szerokość jednego kciuka. Bardzo proszę. I tutaj po zbliżeniu tak to wygląda. Także dokładnie na wysokości G R T dwanaście i P M trzynaście są na tej samej wysokości, czyli pod wyrostkiem ościstym trzeciego piersiowego kręgu, a pięterko wyżej, czyli jeden krąg wyżej, znajduje się P M dwanaście, czyli brama wiatru. Także to są te punkty, które na samym początku należy stosować. To się nie odnosi, te zalecenia nie odnoszą się do stanu, który, w którym już występuje pogłębienie całej historii, czyli pojawia się ropny katar, pojawi się gorączka przede wszystkim, wszystkie objawy, które świadczą o tym, że już ten zimny wiatr uległ w organizmie już podgrzaniu, czyli wnikł głębiej. I tutaj są już inne posta- postawa, inna terapeutyczna. Absolutnie wtedy już nie należy stosować substancji, które działają napotnie. Nie należy podgrzewać mo- moksą, żeby klienta nie ugotować, krótko mówiąc. I na koniec, na koniec chciałabym odesłać wszystkie osoby, które mm, pragną e, zapoznać się z metodą, do książki, którą co prawda już dziesięć lat temu napisałam, ale nadal jest ona jak najbardziej aktualna i jak widzę cieszy się Cieszy się powodzeniem. To jest książka, w której ja po prostu zrobiłam takie podsumowanie na ten moment moich obserwacji na temat właśnie dźwiękopunktury. Może być przydatna nie tylko dla osoby, która się chce profesjonalnie zajmować, ale również opisuję tam bardzo wielu pacjentów, którzy wtedy przewinęli się przez mój gabinet i przedstawiam taką, nazwałabym holistyczną metodę podejścia do człowieka. Jeżeli ktoś chce nabyć szerszą wiedzę na ten temat, odsyłam na stronę lifetune kropka p l i tam widnieje informacja w odniesieniu do warsztatów. Także bardzo dziękuję um, i mam nadzieję do usłyszenia, do zobaczenia wkrótce.